Narodowe Centrum Badań Jądrowych jest największym ośrodkiem badawczym w Polsce. Jak sama nazwa wskazuje, zajmuje się tematyką badawczą skoncentrowaną wokół fizyki jądrowej i dziedzin pokrewnych. Jest to produkcja radioizotopów, produkcja sprzętu detekcyjnego do promieniowania i również czysta nauka, czyli badania naukowe związane z fizyką cząstek elementarnych.
W tej chwili znajdujemy się przed budynkiem Centrum Informatycznego Świerk, czyli budynkiem, w którym znajdują się główne systemy komputerowe N C B J-u, infrastruktura obliczeniowa dla potrzeb głównie energetyki, w tym energetyki jądrowej.
Znajdujemy się obecnie w naszej głównej serwerowni, czyli swoistym sercu naszego superkomputera. Superkomputer ten powstał w ramach projektu Centrum Informatyczne Świerk. Nasze serwery do poprawnej pracy potrzebują ogromnych ilości energii elektrycznej, co przekłada się bezpośrednio na ilość generowanego ciepła. Są to wielkości rzędu do pięćdziesięciu kilowatów z każdej szafy serwerowej. Potrzebowaliśmy zatem nie tylko niezawodnego, ale także i bardzo wydajnego systemu chłodzenia. W przypadku naszej serwerowni zastosowany został system chłodzenia zimnowodnego marki Rittal. Działanie systemu chłodzenia wodą zimną marki Rittal przypomina działanie zwykłej domowej lodówki. Woda za pomocą agregatów sprężarkowych chłodzona jest do temperatury około piętnastu stopni. Następnie transportowana do specjalnych wymienników znajdujących się pomiędzy szafami serwerowymi ochładza serwery. W celu podniesienia niezawodności wszystkie elementy systemu chłodniczego zostały zdublowane. Dwa chillery, dwa niezależnie działające obiegi wodne oraz po dwa wymienniki przypadające na każdą pojedynczą szafę serwerową.
Na dachu mamy zainstalowane dwie jednostki agregatów chłodniczych firmy Rittal, każda o mocy czterysta sześć kilowatów. Są to bardzo nowoczesne jednostki, które automatycznie przechodzą na pracę chłodzenia swobodnego, czyli tak zwanego free coolingu, czyli bez użycia sprężarek, o ile warunki otoczenia, czyli odpowiednio niska temperatura, nam na to pozwala.
Centrum Informatyczne Świerk, czyli ośrodek obliczeniowy Narodowego Centrum Badań Jądrowych, posiada obecnie jeden z najpotężniejszych komputerów na świecie.
Przez pomieszczenie, w którym się aktualnie znajdujemy, przepływa prąd zasilający nasz superkomputer. Jest to ponad jeden megawat, czyli ogromna moc elektryczna i tą moc elektryczną po użyciu jej do obliczeń musimy potem jakoś odprowadzić na zewnątrz. Potrzebny jest bardzo nowoczesny i wydajny system chłodniczy. W tym celu wykorzystujemy rozwiązanie firmy Rittal. Jest to system Rimatrix pięć. System firmy Rittal jest unikalny, dlatego że po pierwsze pozwala na odprowadzenie tak ogromnej mocy przez wąski moduł międzyszafowy, a po drugie, co jeszcze ważniejsze, zapewnia redundancję, czyli w przypadku awarii jednego modułu pozostałe przejmują jego pracę bez wpływu na funkcjonalność całego systemu. Dzięki systemowi chłodniczemu firmy Rittal jesteśmy w stanie wydajnie liczyć aplikacje związane właśnie z medycyną nuklearną, czyli projektowaniem sprzętu nowej generacji służącego do wykrywania nowotworów na bardzo wczesnym stadium ich rozwoju oraz modelowaniu sieci elektroenergetycznych, czyli takiej optymalizacji jej budowy, aby przesył mocy z jednego miejsca w drugie był jak najtańszy i jednocześnie jak najmniej podatny na awarię. Dzięki rozwiązaniu firmy Rittal jesteśmy w stanie osiągnąć bardzo wysoką gęstość mocy obliczeniowej, co pozwala całemu superkomputerowi osiągać dużo większą wydajność.